Bez śpi.
Nice. Daj broń.
Rzuć mu tą mamkę, rzuć mu ją.
Nie, jeszcze jedno.
No nie tu może.
Przy Anderze. Przy Edwardzie jest. Idziemy A.
Kurwa, ale bomby.
Chodź, chodź.
Na pełny, na pełny.
No.
Na pewno.
Trochę tylko.
Nice.
Ja pierdolę, jakie bomby. Kuchnia las. Tam mógł rotować, mógł rotować.
No i dobrze, baw się z nim, baw się z nim.
Nie, Matrix.
No.
Nice!
Co co wyjebał?
Nie dał.
Z chwilu cztery bomby daje z Digla, ty. No, z kitu.
Nice. Mówiłem oddaj tą, a tą M, tą M K jakbyś
Ja nie wiem, co zrobił.
Tak.
kurwa nie oddał, to byś nie strzelił tak.
Ty, podchodzę kontakt rampa, daj mi flash. Dajcie flash rampa. Często skraca to.
Ja nie mam.
Nie ma kto.
No kurwa. Chuj, jadę i tak tą rampę.